Cześć, tu Pokój237. Kanał, gdzie opowiadam o najbardziej tajemniczych i niepokojących sprawach. Dziś zabieram Cię do miasta Toledo w stanie Ohio. W Wielką Sobotę 1980 roku w kaplicy szpitalnej znaleziono ciało starszej zakonnicy. To, jak zostało ułożone, sugerowało coś znacznie bardziej mrocznego niż zwykły incydent. Ta scena wyglądała jak rytuał. Na podłodze kaplicy tuż przed ołtarzem leżała zakonnica. Ramiona skrzyżowane jak do pochówku. Ale to nie był pogrzeb. To było coś znacznie bardziej przerażającego. 5 kwietnia 1980 siostra Margaret Pal przygotowywała ołtarz na Wielkanoc. Kilka godzin później znaleziono ją nieżywą. Leżała przed ołtarzem ułożona jak w trakcie ceremonii pożegnania. Miała liczne rany w kształcie krzyża. W kaplicy nie było śladów włamania, niczego nie ukradziono. Ktoś znał to miejsce. A ciało ułożono celowo, jakby miało to coś symbolizować. Śledztwo skupiło się na kapelanie, ojcu Geraldzie Robinsonie. Siostra Margaret miała z nim konflikt, ale sprawa została wtedy wyciszona. Ponad 20 lat później kobieta zgłosiła, że duchowny był powiązany z tajemniczymi rytuałami i przemocą. To otworzyło śledztwo na nowo. W jego mieszkaniu znaleziono ceremonialny przedmiot, który pasował do ran. W 2006 roku Robinson został uznany za winnego i osadzony. Zakonnik, kaplica i scena, której nikt nie potrafił zrozumieć przez dekady.